Sprawa dotyczy około stu pięćdziesięciu pracowników Radomskiego Szpitala Specjalistycznego. Chodzi między innymi o salowe, rejestratorki S O R u i wszystkich pracowników niemedycznych. W ubiegłym roku odebrano im dodatki za pracę w noce i święta.
Ci pracownicy i pracownice, na których opiera się dbanie o bezpieczeństwo pracowników szpitala i pacjentów, na których opiera się utrzymywanie prawidłowego, prawidłowych warunków higienicznych w szpitalu, zarabiają grosze i nie są w stanie do, do, doprosić się godnego traktowania.
Problem trwa już od kilku miesięcy. Pracownicy niejednokrotnie chcieli spotkać się ze swoim przełożonym, jednak bez skutku. Na poprzednim zaplanowanym spotkaniu dyrektor lecznicy się nie pojawił.
Nie robi się czegoś takiego, że pracownikowi nie, nie mówi się wcześniej, że takie decyzje mogą być podjęte, że stracą po osiemset, siedemset, osiemset złotych i taka decyzja ad hoc, takie zaskoczenie, że pracownik patrzy na konto, a tam mu brakuje pieniędzy, no to troszkę niepoważną decyzją, niepoważnym traktowaniem pracowników.
Kolejne spotkanie przedstawicieli pracowników, władz miasta i dyrekcji szpitala odbyło się w piątek dwudziestego drugiego kwietnia. Rozmowy trwały ponad godzinę.
Rozumiemy postulaty pracowników, którzy nie są pracownikami medycznymi naszego szpitala, pracowników S O R-u salowych czy sekretarek medycznych. Jednocześnie mamy świadomość nowych aktów prawnych, które w tym momencie są wprowadzone, dotyczące ogólnie wynagrodzeń wszystkich grup zawodowych pracujących w szpitalu i on te, te podwyżki mają nastąpić od pierwszego lipca. Jednocześnie nie mamy informacji, na jakie środki finansowe na pokrycie tych podwyżek otrzymamy.
Pracownicy są załamani, czują się rozgoryczeni, ponieważ za swoje aktualne pensje ciężko jest im związać koniec z końcem.
Pomimo tego, że nasze pensje i tak są niskie, zabranie nam tych kilkuset złotych, to już w tej chwili pensja wygląda dramatycznie. Około dwa i pół tysiąca miesięcznie przy aktualnej sytuacji, która się dzieje w naszym kraju, nie jest możliwością, żeby móc funkcjonować, tak? Pracujemy ciężko, wykonujemy swoje obowiązki, nawet ponad program i niestety nie jesteśmy za to wynagradzani tak, jakbyśmy chcieli.
Podwyżki, które miałyby nastąpić od pierwszego lipca, miałyby być stałe i bezterminowe.